Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie. Tak jak obiecałem wcześniej, dzisiaj skupimy się na dodatkowym addonie, tak? Zainstalujemy sobie addona, tak naprawdę nakładkę całą na Kodi, która troszkę zmienia jego wygląd, który oczywiście można sobie dostosować, a także udostępnia nam wiele addonów w jednej paczce. Zaraz zresztą zobaczycie, jak to zrobić krok po kroku. Uruchamiam Kodi pierwszy raz, żeby pokazać Wam, jak to się robi od zera. Oczywiście możecie zainstalować tego addona na te wtyczki, które były instalowane wcześniej. One również będą dostępne w pod menu. Dobrze, po pokazaniu się okna systemu musimy pamiętać o zmianie języka. Mówiłem, że to jest bardzo ważne w kwestii napisów do filmów. Później zobaczycie dokładnie, o co z tym chodzi. Dobrze, więc wybieramy Settings, mm, Appearance, International i tu mamy Language. Wybieramy OK i szukamy polskiego. Jeżeli byśmy tego nie zmienili i operowali na angielskim, to podczas filmu z napisami w napisach nie pojawiałyby się e, polskie znaki diakrytyczne. Dobrze, klikamy wstecz, wstecz, przechodzimy na system, menadżer plików. I jest tutaj coś takiego jak dodaj źródło, czyli dodamy adres internetowy, z którego ten dodatek addon zostanie pobrany. I tutaj wpisujemy H T T P, H T T P, dwukropek, przepraszam, dwukropek, dwa slashe mhm, i wpisujemy fusion kropka T V addons addons kropka A G. Klikamy na gotowe i klikamy strzałkę w dół i nazwę tego źródła mediów. Ja chcę, żeby to było widoczne jako Fusion, ponieważ zaraz będę instalował paczkę tego, tak naprawdę dajemy nazwę całej paczki. Jest Fusion, przechodzimy na OK. Jak widzimy, tutaj Fusion nam dodało, ale nie stąd instalujemy. Klikamy strzałkę wstecz, przechodzimy na ustawienia, dodatki, tu OK.
I jest zainstaluj z pliku zip. Wybieramy to. I mamy tutaj główny system plików, nośnik przenośny, a także nasz Fusion. Yy, nośnik U S B, tak jak w, w poprzednim filmie Wam pokazałem, stamtąd instalowaliśmy inne właśnie te dodatki i addony. Nas teraz interesuje Fusion. Klikamy OK, wybieramy Start Here i plugin Video Hub Wizard. Klikamy OK. Czekamy chwilę. W prawym dolnym rogu pojawiło się, że dodatek aktywny. Więc już możemy sobie zainstalować y, tą całą nakładkę. Klikamy wstecz, wstecz, przechodzimy do programy i OK. I mamy programy i jest Config Wizard, nasz, który, ten, który nas interesuje. I jak widzicie, mamy wiele wersji. Na pewno wiecie, że można Kodi sobie zainstalować na Windowsie, na Macu i to jest jeszcze kilka innych opcji, oczywiście na Androidzie, czy to na telewizorze, tak jak my robimy w tym przypadku, czy na przykład na telefonie, tablecie. Wybieramy Androida. Tak, czy chcę zainstalować yy, yy, tak naprawdę, czy chcę, żeby pozwolić addonowi zmienić yy, cały wygląd Kodi i yy, wszystkich dodatków. Tak, chcę. Klikam OK. I tutaj już pobieranie. Tak jak Wam wcześniej wspominałem, zależne jest to oczywiście od złącza internetowego. Im szybciej, im mniej, im szybsze, im mniej przeciążone, tym to pobieranie odbywa się znacznie szybciej. Hmm. Tutaj już zdradzę, co będę robił w następnym filmiku. Otóż pokażę Wam, jak sparować telefon właśnie z Kodi, żeby można było sobie za pomocą aplikacji sterować Kodi. Bardzo przyjemnie, bardzo wygodnie się steruje. O, dla mnie nawet chyba wygodniej niż pilotem. Ale to już zobaczycie, co kto woli. Ta aplikacja też ma w sobie wiele opcji, z których będziecie mogli skorzystać. Już sześćdziesiąt procent, także za chwilę nam się skończy. I zobaczycie, jak nasz standardowy wygląd Kodi się zmieni, jakie rzeczy się pojawią. Hmm. Za chwilkę to będzie widoczne. Oczywiście najpierw musimy to pobrać i za chwilę będzie instalacja. Najważniejsze, że to się odbywa automatycznie i dość sprawnie. Jeszcze chwilka. No już końcówka.
Ok. I już ten cały Config Wizard jest, jest wypakowywany. I zaraz zobaczycie, jak to dalej wygląda. Jeżeli byście mieli jakieś pytania co do całego procesu, coś wam by nie wychodziło, to możecie dać znać w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na wasze pytania, wątpliwości, ewentualnie coś wam pomóc, jeżeli, jeżeli by coś, nie wiem, nie wychodziło. Aczkolwiek instalowałem to wiele razy, różne dodatki, nigdy nie było problemów, czy to na, na komputerze, czy to na telewizorze, czy na tablecie. Tą samą drogę możecie wszędzie zastosować. Oczywiście, jeżeli robimy to na komputerze z systemem Windows, no to wybieramy instalację na Windowsa. Ale tak to wygląda. No już połowa pakowania. Już końcówka. dziewięćdziesiąt dziewięć i sto procent. Jak widzicie, tło się troszkę zmieniło. OK. Jest wszystko zmienione. Sukces. Klikamy OK. I jak widzicie, już mamy od razu wiele dodatków zainstalowanych. Na dole muzyka, przechodzimy na wideo. Od razu mamy na głównym pulpicie ikony do wielu dodatków. Jeżeli chcę, jeżeli chcemy zobaczyć wszystkie, to wchodzimy w dodatki. Oczywiście miniaturka, przepraszam. Za dużo razy kliknąłem. Dobra, jest miniatura. Jak widzicie, mamy wiele. Ten, który nas interesuje, będzie to Exodus. Z racji tego, że wcześniej domyślnym tutaj programem był Genesis. Jeżeli ktoś już bawił się w Kodi, to pewnie się z tą wtyczką spotkał. Jest to bardzo popularna, jeżeli nie najpopularniejsza wtyczka do filmów i seriali. Jednak przy instalacji tego miesiąc, dwa temu pojawił się problem, nie chciał tego obsługiwać. Crashowało się tak, że widzę, że zmienili na Exodusa, ale wygląda bardzo, bardzo podobnie do Genesis. Tak naprawdę dla mnie to wygląda tak, jakby zmienili tylko skórkę samego, samego dodatku. Dobrze, ale musimy zrobić tu jeszcze jedną rzecz, mianowicie wyjść z tego, z, z Kodi i jeszcze raz go włączyć. Tutaj na dole mamy taki przycisk i zamknij.
Dobrze, Kodi nam się zamknął. Dlaczego musimy jeszcze raz to uruchomić? Ponieważ po zainstalowaniu tego addonu jest coś takiego jak automatyczna aktualizacja dodatków, tych addonów całych. Trzeba aplikację zresetować, żeby te aktualizacje zaczęły się pobierać automatycznie. Jeżeli byśmy tego nie zrobili, to w tej wtyczce na przykład Exodus nie mielibyśmy dostępu do wszystkich opcji, na przykład niektóre seriale, niektórych seriali nie można było otworzyć. Dobrze, otwieramy ponownie Kodi. Pokazuje się nam ponownie. Jak widzicie, na razie nic. Zaraz w prawym dolnym rogu pojawi się informacja o aktualizacji niektórych dodatków. Czasami tutaj też pojawia się taka duża plansza na początku, ale wtedy trzeba to oczywiście zamknąć. To są tylko informacje o tym, że są aktualizacje, są dodatki. Dobrze, nie będziemy czekać, za chwilę nam się te rzeczy pojawią, ponieważ to podczas działania. O, jak widzicie, dodatek zaktualizowany. No i ten komunikat, o którym wam mówiłem, bierzemy dismiss. On sobie aktualizuje te dodatki na początku. Dobrze, wrócimy tutaj jeszcze do jednej rzeczy, o której mówiłem w, w moim pierwszym filmie, mianowicie do, dotyczącej napisów. Przechodzimy do napisów. Preferuj napisy w języku. Nas interesuje polski. Polish. Dobrze, oczywiście tutaj możemy sobie zmienić pozycję napisów, czcionkę, rozmiar, aczkolwiek domyślnie ja mam ustawione, mi to bardzo odpowiada. Dobrze, wybieraj napisy w językach. Tutaj angielski i polski. Jeżeli nie chcieli, jeżeli chcielibyśmy tylko polski, to trzeba angielski po prostu odznaczyć. Możemy zaznaczyć oczywiście więcej języków, jeżeli ktoś chce, ale w tej chwili pozostańmy przy polskim i angielskim. Jak widzicie, English, Polish. Dobrze, wracamy. Wracamy. Jeszcze jednej rzeczy zapomniałem. Musimy tutaj wejść w ustawienia, dodatki. I tutaj tak jest. Moje dodatki dostępne aktualizacje, zainstaluj z, repo-, z repozytorium. Tutaj mamy tak jakby wszystkie zainst-, y, możliwe do instalacji dodatki. Jak widzicie, jest tu ich kilka. Możemy to zrobić nawet tak, jeżeli sobie życzycie.
Informacja, miniatury. Dobra, nie zostanie tak. Jak widzicie, to jest Exodus, mamy zainstalowany. To są dodatkowe opcje tego. Nas natomiast interesują wszystkie repozytoria. I tutaj mamy różne rzeczy, tak? Jeżeli byśmy chcieli jeszcze wtyczki wideo, to zobaczcie. Wtyczki wideo. Mamy ich mnóstwo. Proszę, to są wszystko te add-on, dodatki, które możemy sobie dodać. Jest ich wiele, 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 wiele w tej całej paczce. Niektóre są aktywne, czyli te, które są zainstalowane. Ale nie to nas interesuje. Nas interesują napisy. Wchodzimy w napisy i tutaj są dodatki do napisów. Jak widzicie, jest napi projekt, napisy dwadzieścia cztery, aczkolwiek z moich doświadczeń mogę Wam powiedzieć, że najlepiej sprawdza się open subtitles kropka org. I teraz to zainstalujemy. Biorę OK, zainstaluj. Jest pobieranie. I jest dodatek aktywny. Dobrze, biorę wstecz, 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 wstecz. Dobrze. <clears throat> I przechodzimy do naszych wtyczek. No, Exodus mamy, że tak powiem, na pulpicie. Wchodzimy OK. Pojawia się informacja, że była aktualizacja, co w jakiej aktualizacji było zrobione. Wstecz. Mamy podział na filmy, seriale, ale na początek przejdźmy do narzędzi. I tutaj jest tak. Napisy. Włączyć napisy. Jako że u nas polskie napisy są kodowane w U T F osiem, więc tutaj konwertuję napisy do U T F osiem. I teraz tak, język główny napisów, no to jak wcześniej ustawialiśmy, polski. Jest Polish. Dobrze, język dodatkowy, tutaj możemy ustawić angielski. I klikamy OK. Tutaj też jest odtwarzanie. Tutaj mamy kilka ustawień. Tak, maksymalna jakość filmu jaka jest. Możemy ustawić sobie na niższą, na wyższą. No dziesięć osiemdziesiąt oczywiście. Tutaj domyślnie są niektóre ustawione rzeczy. Auto odtwarzanie jak ktoś woli. Ja osobiście tego nie preferuję, bo często odtwarzało mi najpierw filmy w jakości S D, mimo że wyższe rozdzielczości były dostępne. A tutaj jest też opcja wymuś jakość S D przy odtwarzaniu. Zaraz zobaczycie, jak ręcznie wybieramy. Jakbym wybrał automatycznie, to, to te pola, które będą do wyboru w filmie, po prostu by się nie pokazały i film by od razu się załadował. I czy mam wznawiać, y, odtwarzanie, czy mam po prostu za każdym wyjściem z filmu być to od początku.
Klikamy OK, wstecz i przechodzimy na filmy. Tu mamy wiele kategorii, tak? Gatunki, rok, osoby, certyfikaty, wyróżnienia. Dużo różnych rzeczy. Ja to powiedzmy wybieram najbardziej popularny, tak? To co ludzie oglądają. Już mi się wczytuje. No i tutaj są różne filmy dostępne, tak? Jak widzicie, znane tytuły. Weźmy na przykład Ex Machina. Klikam OK. To mi się wczytuje. I teraz są <clears throat> tak jakby dostawcy tego pliku wczytywani. I zaraz mi się pojawi lista tych dostawców. Jeszcze chwilka. Jeżeli bym wybrał te automatyczne odtwarzanie, to ta lista by się wczytała i zaczęłoby mi odtwarzać bezpośrednio z linku. Nie musiałbym wybierać tutaj jakości i dostawcy z tej listy. Jak widzicie, jest dziesięć osiemdziesiąt p, H D, S D. Fajną rzecz zrobili w tym, w tej wtyczce Exodus, czego nie było w Genesis. O, odpala się i ok. Jeżeli nie jest niemożliwe odtworzenie tego, automatycznie przeskakuje na następnego dostawcę i na następnego, i na następnego. Klikam OK i po prawej stronie, jak widzicie, już się ładuje, także w dziesięć osiemdziesiąt jest dostępne. Dzisiaj internet mi trochę wolniej chodzi. No i widzicie, napisy automatycznie się załadowały na dole. Film się wczytuje. Elegancko. Jeżeli by mi się napisy nie załadowały, klikam OK. Mamy informację o rozdzielczości, o dźwięku i napisach. Napisy możemy oczywiście sobie przesunąć. Możemy też pobrać. Po prawej mamy open subtitles kropka org i jak widzicie, mamy możliwość napisów do wyboru w języku polskim, jak i w angielskim. Jeżeli by się okazało, jak widzicie, nazwa pliku jest jakaś, to są zwykłe litery, po prostu kropka M P cztery, ale po rozmiarze to jest automat, dostosowuje napisy do tego. Jeżeli byśmy nie mogli znaleźć, klikamy strzałkę w prawo, tekst wyszukiwania ręcznego i wtedy po nazwie możemy też znaleźć napisy. Ok. Jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda. Mamy OK, możemy sobie przewinąć.
zwiększyć szybkość. U góry macie napisane ile razy: cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa i odtwarzanie. Tak to wygląda. Także jak widzicie, <clears throat> to jest tylko jeden z addonów, które są dostępne, aczkolwiek bardzo popularny. <clears throat> Tu są różne dodatki. Phoenix, również bardzo popularny dodatek, jak i tutaj Navi. <clears throat> Jak wejdziecie w Navi i weźmiecie Navi Start Here, może nie, Browse History, dobra, poczekajcie, Navi Starts Here i najlepiej sobie wybrać ostatnie, najwię-, najbardziej oglądane w ciągu ostatnich siedmiu dni i mamy listy. Jest tu bardzo dużo filmów dla dorosłych i one się wczytują jak wszędzie bez żadnych problemów, ale również mamy tutaj różne filmy, tak? Zależnie od addonu po lewej pokazują się od razu okładki. Także można sobie szukać. Jest tego bardzo, bardzo sporo. Wychodzimy i tutaj weźmiemy wstecz, z tego dodatku trzeba być w ten sposób exit. Tutaj jeszcze o, momencik. Jeżeli wezmę dodatki, tutaj jest Pro Sports, się wczytuje i jak widzimy N B A, N F L, M L B. Także jak widzimy tutaj N B A jest na przykład i lista meczy, które są dzisiejszej nocy. Jeszcze się nie zaczęły, jeżeli by się zaczęły, możemy sobie na żywo włączyć i oglądać. Jeżeli natomiast opuściliśmy jakiś mecz, wchodzimy w archiwum, N B A archiwum i tutaj mamy mecze z wczoraj, z przedwczoraj. Możemy sobie odpalić mecz i wybrać, w jakiej rozdzielczości chcemy go obejrzeć. Jak widzimy, jest ok. Także tak to wygląda. O, akurat w języku rosyjskim. Także jest dużo tego, można przeglądać, można, e, że tak powiem, bawić się, dodawać swoje addony. I jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Jeżeli wejdziemy na y, muzykę, jest tutaj radio I tutaj mamy lokalne stacje, rekomendacje top, top stacji, gatunki, temat, kraj, miasto. My bierzemy lokalne stacje. I tutaj niechcący wcisnąłem przycisk Netflix. Nie o to mi chodziło. Wracam już do Kodi. Jak wziąłem lokalne stacje, jak widzicie, Radio Z, Vox, Plus, S K, jedynka, dwójka, trójka. Także można wybierać. Weźmy na przykład Radio Z. OK. Wstecz, wstecz, wstecz. I możemy sobie radyjka posłuchać. Bardzo przyjemnie. Dobrze. To będzie wszystko w, w takim razie na ten odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę o komentarze. Jeżeli nie, to po prostu wkrótce pojawi się kolejny filmik na temat sterowania Kodi przez aplikację. Dzięki wielkie i pozdrawiam.